Transferowa rewolucja Widzewa Łódź. Jak wyglądały te letnie transfery, jakie oceny możemy dać pionowi sportowemu Widzewa za letnie wzmocnienia, plus jak może wyglądać ta zimowa rewolucja transferowa, więc słów kilka o drużynie z Łodzi. Czas na taki kadrowo-personalny rentgen drużyny trenera Igora Jovicevicia. Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, kanał 365 dni o piłce. Kolejny materiał transferowy, natomiast nie spojrzymy sobie dziś na temat transferów w kategorii, kto może trafić do Ekstraklasy, nie powiemy sobie o plotkach czy też o spekulacjach, ale raczej skoncentrujemy się na jednym konkretnym klubie, a więc sprawdzimy, jak wygląda sytuacja RTS-u z takim spojrzeniem szerszym, a więc nie tylko będziemy patrzeć i oceniać te wzmocnienia zimowe, no bo przecież Widzew jest tym absolutnie najaktywniejszym klubem, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, jeżeli chodzi o tę zimę, ale też pomówimy sobie o tym, co działo się latem, starając się podsumować letnią rewolucję transferową i wystawić też poszczególne oceny poszczególnym zawodnikom, ponieważ wydaje mi się, że okres kilku miesięcy to jest taki wystarczający czas, po którym możemy dokonać pewne wnioski. Natomiast na samym początku jednak, zanim się rozkręcimy, serdeczna prośba do Was o aktywność, a więc moi drodzy, zachęcam wszystkich do łapek w górze pod filmem, subskrypcji kanału, niech ta nasza sportowa społeczność rośnie i pęcznieje. A teraz startujemy. Czas pogadać o drużynie z serca Łodzi. Przede wszystkim cofnijmy się o te kilka miesięcy, a więc pamiętamy doskonale Widzew, który oczywiście już miał gdzieś te duże możliwości finansowe po wejściu do klubu Roberta Dobrzyckiego, natomiast sprawami sportowymi wówczas opiekował się pan Nikolicius, który miał gdzieś za zadanie zbudować mocny Widzew, liczący się w Ekstraklasie i walczący o najwyższe cele w najlepszej lidze świata, natomiast nie do końca to wszystko wyszło, czego chyba najlepszym efektem jest to, że pana Nikoliciusa w klubie już nie ma, natomiast był też inny trener, a więc Zejko Sopić, który również miał mniejszy, większy wpływ na transfery, mógł sobie dobierać zawodników. Mówiło się sporo o tym, że między innymi Lindon Selahi był takim jego żołnierzem, którego Zejko Sopić przyprowadził ze sobą do Widzewa Łódź. Natomiast od początku, jeżeli chodzi o tę letnią rewolucję transferową, jak w tej chwili widzicie, no to jest ten spis zawodników. Jeśli mam być szczery, musiałem specjalnie też zmniejszyć tutaj czcionkę, żeby każdy z zawodników się zmieścił, a więc każdy z graczy, który trafił tego lata do Widzewa Łódź. Natomiast od początku, tutaj od razu muszę powiedzieć, że z boku, to jest ta kolumna z prawej strony, umieściłem takie ocenki, a więc plus, krzyżyk, ewentualnie coś pomiędzy, żeby tutaj ocenić konkretnego zawodnika, który trafił tego lata do Widzewa.
Poszeregowałem oczywiście zawodników, jeżeli chodzi o kwoty, a więc na pierwszym miejscu no ten absolutny hit transferowy Widzewa, więc Andi Zeqiri pozyskany z belgijskiego Genku za 2 miliony euro. Jeżeli chodzi o Zeqiriego, plus i minus, a więc no pewnie lwia część rundy jesiennej to było zdecydowane rozczarowanie, potem jednak się odblokował, zaczął strzelać, co prawda nie strzela jak na zawołanie, bo to jest ten gol w meczu ligowym z Piastem, do tego też bardzo ważne trafienie w meczu Pucharu Polski z Pogonią Szczecin, natomiast finalnie myślę, że obroni się wiosną, bo to jest gracz z dużym potencjałem, regularnie powołany zresztą do reprezentacji Szwajcarii. W przypadku Mariusza Fornalczyka byłbym bardziej zero-jedynkowy. Wydaje mi się, że to był duży flop transferowy i rozczarowanie, jeżeli sobie zestawimy kilka rzeczy, a więc oczekiwania, to co Fornalczyk jest w stanie zaprezentować i co nam udowodnił na przestrzeni tych wielu, wielu miesięcy w Koronie Kielce, gdzie jakby zwieńczeniem tej jego znakomitej gry była runda rewanżowa poprzedniego sezonu, ale też dosyć dużą kwotę wydaną za tego zawodnika, a więc jeden z absolutnie największych transferów w historii, jeżeli chodzi o ruchy wewnętrzne Ekstraklasy, a więc 1,5 miliona euro, za które wyłożył za niego Widzew Łódź. Natomiast jeżeli chodzi o Fornalczyka, to tak jak powiedziałem wcześniej, on etatowo rozczarowywał, dostając jednak bardzo dużo szans, bo wielokrotnie on jakby rozpoczynał w mecz od pierwszej minuty w zestawieniu na przykład z takim Samuelem Akere, o którym swoją drogą mówi się, że może w ogóle odejść na wypożyczenie do Osieku, a więc obrać tę samą drogę, którą obrał Tonio Teklić, natomiast Akere grał zdecydowanie mniej niż Fornalczyk, no i też nie kosztował aż tyle, bo to była połowa tej kwoty, za którą zapłaciła za niego drużyna z Łodzi. Natomiast jeżeli chodzi o samego Fornalczyka i jego liczby, no one są bardzo skromniutkie, bo to jest tylko jedna asysta w tym meczu z Bruk-Betem, poza tym no nic, poza tym cały czas czekamy na ten jego debiutancki gol, no i być może doczekamy się w pierwszych kolejkach rundy rewanżowej. Jeżeli chodzi o kolejnych zawodników i ocen, no to przede wszystkim warto się zatrzymać przy Steliosie Andriu, wobec którego chyba każdy miał większe oczekiwania, a więc etatowy reprezentant Cypru, ponad 100 meczów w belgijskiej lidze, natomiast cały czas czekamy na jego taki wystrzał, jeżeli chodzi o dobrą formę, inklinację do gry w ofensywnej, jeżeli chodzi o prostopadłe podanie i dobrą grę z tyłu. Wydaje mi się, że Andrew jest zdecydowanie w stanie więcej pokazać nam wszystkim, no i być może zobaczymy taką jego naprawdę bardzo dobrą grę w rundzie wiosennej Ekstraklasy. Jeżeli chodzi o Veljko Ilicia, czy też Macieja Kikolskiego, to ciężko mi się tutaj było określić. Co prawda przy Iliczu postawiłem plusik, przy Kikolskim plus minus, natomiast wydaje mi się, że obaj są w stanie więcej pokazać. Jeżeli chodzi o samego Kikolskiego, to też ciężko spekulować, jak będzie wyglądała jego przyszłość, gdyż w przypadku potencjalnego transferu Bartłomieja Drągowskiego mówi się o odejściu byłego zawodnika Legii Warszawa. Natomiast jeżeli chodzi o Samuela Akere, to postawiłem plus minus, bo podobnie jak Fornalczyk, no te liczby nie powalają na kolana, bo to jest jeden gol w meczu, co ciekawe, z Arką Gdynia, kiedy zagrał minutę, paradoksalnie zagrał wtedy najmniej, ale strzelił tę jedyną bramkę, do tego też asysta, więc również mówimy o takiej dużej biedzie w kontekście liczb, natomiast on grał zdecydowanie mniej niż Mariusz Fornalczyk, będąc zawodnikiem bardzo często rezerwowym, który wchodził na końcówki spotkań.
Jeżeli chodzi o kolejnych graczy, to przede wszystkim warto się skoncentrować na Dionie Galapenim, a więc graczu, który chyba nie zawiódł. Wydaje mi się, że tutaj ciężko mieć do niego większe pretensje. Ta kwota transferu też potencjalnie była jakaś bardzo wysoka, a więc generalnie transfer na plus. Gert Hilsen z kolei wydaje mi się, że poniżej oczekiwań i generalnie większość kibiców Widzewa też się zastanawiała, dlaczego Widzew go generalnie wykupywał, ponieważ on już występował wcześniej w zespole RTS-u w tamtym sezonie, natomiast latem został wykupiony ze szwedzkiego Djurgården. Jeżeli chodzi o kolejnych graczy, tutaj przede wszystkim jakby no dużą wartością dodaną jest to, że oni przyszli za darmo, a więc taki Salahi, Bergier, nie dość, że się sprawdzili, wyglądali naprawdę dobrze, no to też Widzew nie musiał za nich dużo płacić. Natomiast wiadomo, że takim absolutnie transferem najlepszym i to potwierdzają liczby jest sprowadzenie Sebastiana Bergiera, więc najskuteczniejszego zawodnika Widzewa Łódź, autora 9 bramek, no i gracza, który się odnalazł znakomicie, który z pewnością będzie bardzo ważną postacią, jeżeli chodzi o rundę rewanżową Ekstraklasy. Pytanie też oczywiście, czy Igor Jovicevic nie zmieni tej koncepcji, jeżeli chodzi o grę na dwójkę napastników, gdzie w końcówce rundy naprawdę wyglądało to bardzo solidnie, a więc Andy Zekiri, u boku którego występował Sebastian Bergier, to może być taki duet snajperów, który no, ma potencjał na to, żeby siać spustoszenie, jeżeli chodzi o drugą część sezonu Ekstraklasy. Poza tym kilku innych graczy, którzy no, zostali sprowadzeni przez Widzew za darmo, a więc na przykład Tonio Teklic, który się w ogóle nie sprawdził, którego aktualnie już w Widzewie nie ma. Wczoraj zostało ogłoszone to wypożyczenie do Osijeku i najprawdopodobniej też ekipa z Ligi Chorwackiej go wykupi. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałych graczy, to jest na pewno Pepe Maissa Ba, o którym się mówi, że może odejść. Tutaj chodzi o jakiś kierunek z drugiej ligi francuskiej, do tego też Angel Baena, czyli taki też transfer na plus, natomiast tutaj jakby warunkuje gdzieś ten zielony ptaszek, moim zdaniem to, że przychodził za darmo do drużyny Widzewa Łódź. Antoni Klukowski, który głównie występuje w zespole drugim, natomiast gra tam regularnie i też, co istotne, strzela regularnie, a więc jest jakiś potencjał na przyszłość. No i na pewno też Lindon Salahi, który oczywiście ma duże możliwości, który też pewnie rozwinie skrzydła, no i na którego ja też mocno liczę w kontekście drugiej części sezonu Ekstraklasy. Natomiast jeżeli chodzi o te zakupy zimowe, to tutaj też na pewno no, tych zawodników jest przede wszystkim mniej, bo wiadomo, że no, Widzew nie jest aż tak już tutaj, powiedziałbym, rozrzutny i aż tak nie planuje tej polityki transferowej, jeżeli chodzi o ten okres między rundami. Natomiast już trzech zawodników przyszło, to i tak jest najwięcej, jeżeli chodzi o wszystkie kluby Ekstraklasa, więc przede wszystkim ta bomba transferowa w postaci sprowadzenia Usmana Bukariego, który też pewnie będzie miał dużą presję po swojej stronie, jakby to wszystko wynika z tej kwoty, którą Widzew uiścił. Jak podaje Transfermarkt, to jest 5,5 miliona euro, mówi się o takiej kwocie w pełni, jeżeli chodzi o bonusy, a więc oficjalnie najdroższy transfer w historii Ekstraklasy, gracz, który przywędrował z Austin na pozycję napastnika, czy też ewentualnie skrzydłowego, który ma wzmocnić linię ataku, do tego też Christopher Czenka, więc ważne wsparcie na lewą stronę defensywy, transfer za blisko milion euro, do tego też Lukas Lerager, który co ciekawe w ogóle może być też takim transferem najmocniejszym w kontekście Widzewa i tej drugiej części sezonu, ale co ważne, zawodnik, który przywędrował za darmo, gracz doświadczony z Grą na poziomie w Ligi Mistrzów, Ligi Duńskiej, czy też kilku innych mocnych lig zagranicznych. Wiadomo, że to jest gracz bez jakiegoś potencjału sprzedażowego, już wiekowy, 32 lata na karku, natomiast gracz, który jest w stanie dać tę jakość na tu i teraz, a z pewnością właśnie na tym zależy włodarzom RTS. Natomiast obok tego też warto się odnieść do plotek transferowych, bo cały czas jakby tutaj czekamy na te ruchy, które się potencjalnie mogą wydarzyć, a więc przede wszystkim wzmocnienie bramki, a więc to jest ten potencjalny ruch z Bartłomiejem Drągowskim, o którym się mówi sporo, że może zamienić tej zimy Panathinaikos na Widzew Łódź, a zresztą Drągowski jakby oficjalnie już, może nie oficjalnie, ale gdzieś tam się w kuluarach o tym słyszy, że szuka mocno nowego pracodawcy, ponoć płynie zainteresowanie z Anglii, a także właśnie ze strony Widzewa Łódź. Do tego też nie wiadomo, jak będzie wyglądała przyszłość Tomasza Kędziora, o którym się również mówi, że może trafić do Widzewa, no i wzmocnić środek obrony. No i trzecim tym takim transferem bardzo mocnym na papierze jest potencjalne przejście Przemysława Płachety, który na pół roku przed końcem umowy z angielskim Oxfordem miałby trafić do zespołu Widzewa. Tutaj jeżeli chodzi o tę grafikę, to umieściłem tylko kwotę i wartości transferowe tych zawodników, a więc odpowiednio to jest 2,5 miliona euro, które teoretycznie oczywiście trzeba byłoby wyłożyć za Drągowskiego, natomiast wiadomo, że jeżeli Panathinaikos chce go wypchnąć, to ta kwota będzie zdecydowanie mniejsza. Jeżeli chodzi o Kędziorę, to również na pewno nie będzie to kwota 2 milionów euro, ponieważ reprezentant Polski ma tylko pół roku do końca umowy. No i jakby podobna sytuacja z Przemysławem Płachetą, który również ma tylko kilka miesięcy do końca kontraktu. No, z tych wszystkich transferów z pewnością największe oczekiwania kibice RTS-u jakby tutaj mają w związku z potencjalnym przyjściem Płachety, ale z drugiej strony też wydaje mi się, że brakuje generalnie Widzewie takich mocnych charakterów, no i ktoś taki w szatni jak Drągowski z doświadczeniem międzynarodowym, jak Kędziora z doświadczeniem międzynarodowym, plus też wiele meczów reprezentacji Polski, czy też występy w Lidze Mistrzów w barwach Dynamo, to z pewnością to będą takie bardzo ważne wartości dodane, nie tylko chodzi mi jakby stricte o boisko i te sprawy piłkarskie, ale też istotne elementy w szatni, bo niewątpliwie ważna jest to część tej całej dyskusji dotycząca Widzewa Łódź, co wielokrotnie akcentował trener Igor Jovicevic, że budowanie tego team spiritu jest jakby pierwszym krokiem do osiągnięcia sukcesu. Natomiast trzeba cały czas pamiętać, że mówimy też o kilku potencjalnych odejściach. Jak doskonale wiecie, już oficjalnie zostało potwierdzone to wypożyczenie Tonio Teklicza, który z kolei może tutaj pociągnąć za sobą Samuela Akere, ponieważ widziałem, że chorwackie media się rozpisują na temat przyszłości byłego zawodnika Botewu Płowdiw, iż możliwe jest również odejście kolejnego zawodnika właśnie do Osijeku. Także tutaj Željko Sopić ponoć chce działać, pozyskując dwóch byłych podopiecznych, a więc to nie dość, że to jest Tonio Teklić, to jeszcze Samuel Akere, wobec którego podejrzewam, że Widzew ma jakieś konkretne plany i którego pewnie będzie chciał zatrzymać. Obok tego też trzeba pamiętać, że mówiło się wcześniej o potencjalnym odejściu Juliana Shehu, jakoby reprezentant Albanii budzi swoją osobą zainteresowanie. Pojawiła się nawet nazwa hiszpańskiej Walencji. Pytanie, czy to będzie taki ruch na który się skusi Widzew w kontekście odejścia, bo wiadomo, że to nie jest klub, który sprzedawać musi, ale z drugiej strony, jeżeli po ciebie zgłasza się solidna marka europejska, klub, który aktualnie może ma jakieś problemy, ale generalnie jest klubem z top 5, no to ciężko takiej ekipie odmówić, więc pytanie, czy te oczy się nie zapalą u Juliana Shehu i czy nie będzie chciał mocno odejść, mimo tego, że w Widzewie buduje się coś ciekawego, no to jednak czy nie wymusi na klubie zgody na transfer. Pytanie oczywiście jak będzie, natomiast fakt są taki, że Shehu jest bardzo ważną postacią i już myślę, że możemy sobie powolutku wizualizować ten ciekawy środek pola Widzewa Łódź właśnie z Julianem Shehu, z doświadczonym Leragerem, z też na pewno mogącym dać bardzo dużo do przodu Franem Alvarezem, czy też Lindonem Selahim. W ogóle na papierze no Widzew wydaje się, że ma jedną z najlepszych kadr, jeżeli chodzi o ekstraklasę. Natomiast wiadomo, jak wygląda tabela i sytuacja aktualnie jest taka i ta rzeczywistość absolutnie brutalna i trudna, że Widzewowi teraz bliżej do spadku niż do tych magicznych europejskich pucharów. Natomiast niewątpliwie runda rewanżowa będzie fascynująca, ekscytująca i już nie możemy się jej doczekać. Natomiast na koniec tego materiału chciałem tylko przytoczyć coś, co pokazywałem wcześniej w kontekście takiego filmu dotyczącego szans na spadek, no i tego właśnie walki o utrzymanie w Ekstraklasie. W tej chwili widzicie terminarz Widzewa Łódź, a więc to jest te pierwsze kilka kolejek, plus oczywiście bardzo ważne spotkanie w ramach STS Pucharu Polski, które z pewnością będzie dla Widzewa kluczowe w kontekście początku wiosny i tego okresu lutowo-marcowego, a więc od początku Widzew mierzy się z Jagiellonią Białystok, to jest konfrontacja domowa. Pamiętamy doskonale, jesienią RTS przegrał w Białymstoku 2-3, to był też taki mecz no, na pewno symboliczny, bo wydawało się, że Widzew wróci z kompletem punktów ze stadionu Dumy Podlasia, ale finalnie dostał dwie bramki na koniec. Potem to są rywalizacje wyjazdowe z GKS-em Katowice i Wisłą Płock, następnie domowe starcie z Cracovią, znów dwa wyjazdy, a więc to jest Pogoń i GKS Katowice. To jest ten mecz, o którym mówiłem wcześniej, a więc bardzo istotne spotkanie w walce o półfinał Pucharu Polski, a doskonale wiemy, że Puchar Polski to jest oczywiście najkrótsza droga do europejskich pucharów. Potem z kolei, jeżeli chodzi o ten terminarz, no to Widzew podejmuje Lecha Poznań. No i generalnie, jeżeli chodzi o trudność tego terminarza, jak widzieliście wcześniej, zaznaczyłem taką klasyfikację swoją 8 na 10. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo trudne plany, bardzo niewygodny ten terminarz, mnóstwo trudnych meczów, czyli to jest na przykład ten dwumecz z GKS-em Katowice, rywalizacja z Jagiellonią, rywalizacja z Lechem, a więc na starcie mówimy o dwóch konfrontacjach z Pucharowiczami, potencjalnie bardzo trudnych meczach, które no też pewnie odpowiedzą na szereg pytań dotyczących tego, jak mocno zmienił się Widzew, jaką metamorfozę przeszła drużyna trenera Igora Jovicevicia. Wśród tych plotek transferowych, jeżeli chodzi o zimowe wzmocnienie, nie umieściłem Kamila Grosickiego, o którym się mówiło sporo, natomiast najprawdopodobniej strony, mam tutaj na myśli Pogoń Szczecin i Kamila Grosickiego, dojdą do porozumienia w sprawie nowego kontraktu. Jeżeli oczywiście to się nie wydarzy, no to być może jest taka szansa, że Grosik zamieni nawet tej zimy Pogoń na Widzew. Natomiast gdyby mnie ktoś teraz zapytał, no to powiem szczerze, że chyba się Grosicki dogada i wydaje mi się, że bliżej jest tutaj finalizacji tych rozmów w sprawie nowej umowy niż ewentualnego odejścia, chociaż wiadomo, że jako wielki sympatyk ekstraklasy i fan wielu takich, powiedziałbym, ciekawych zjawisk na rynku transferowym, no bardzo bym chciał zobaczyć taki mocny transfer wewnętrzny, a więc stukrotny reprezentant Polski, który zmienia barwy, trafiając do Widzewa, no i który z pewnością byłby taką, no gdzieś tutaj powiedziałbym w niesamowitą historią i takim mocnym paliwem dla Widzewa Łódź w kontekście walki o najwyższe cele. Natomiast moi drodzy, piszcie koniecznie, jak patrzycie w ogóle na te ruchy transferowe Widzewa, z którymi ocenami się nie zgadzacie ze mną, jeżeli chodzi o te transfery wykonane latem, kto waszym zdaniem powinien Widzew opuścić, a kto ewentualnie może przyjść. Piszcie koniecznie, zachęcam do merytorycznej, ciekawej dyskusji w sekcji komentarzy. Jednocześnie też bardzo dziękuję za dzisiejszy format. Zachęcam do łapek, subskrypcji. Pozdrawiam. Do zobaczenia.